Ten designersko wykrzywiony plastikowy patyk to nie jest skrobaczka do szyi ani do pleców. Nie jest to również skrobaczka do sera, twardego sera albo parmezanu, który można by zetrzeć na hamburgera. Tylko jest to rodzaj łyżki. Może zielony kolor podpowie Wam, do czego to należałoby używać. Do owocu. Aby wyciągnąć miąższ z owocu, którym jest kiwi. Nie wiem, co nie tak jest ze zwykłą, klasyczną łyżką, którą można zrobić dokładnie to samo. Ale już nazywanie tego łyżką jest ślepym zaułkiem. Dla mnie jest to jeden z najbardziej nieużytecznych, ale zagadkowo wyglądających gadżetów do kuchni ever. Zwykła łyżka ma tę zaletę, że można od razu wydłubywać i zajadać. A z tego nie da się zjeść, bo tutaj na boki spada owoc. Więc jest to całkowicie absurdalny gadżet. Aby wyjaśnić działanie kosmicznego gadżetu przypominającego statek UFO, przygotowałem wodę. Aby wlać tutaj wodę i pokazać Wam, że ten gadżecik posiada korek. Korek. O, proszę bardzo. I zamykamy. I proszę bardzo. I nie działa. I teraz działa. I teraz lejemy sobie czymś na nasze danie. I teraz co to jest, szanowni państwo? Co to jest? Co tutaj można włożyć? I tutaj zielony kolor nie będzie podpowiedzią. Tutaj to nie jest na zielone jabłka, tylko na żółte cytryny. Do herbaty, do kawy, do ciasta. Ale po co ktoś takie coś robi? Po to, aby zatrzymać pestki z cytryny. Chef's Table. Oni biorą jedną rękę, cytrynę i przeciskają sok przez swoje palce. Pestki zostają na dłoni. <laughs> Chef's Table. Człowieku, ty musisz mieć taki gadżet z kurkiem. Trzymadełko do zatyczki. Ta zatyczka ci się nigdy nie zgubi. To jest genialnie przemyślany gadżet. A podpowiem wam, że wystarczy delikatnie ścisnąć cytrynę i żadne pestki nie będą wychodzić. Ten gadżet ochroni was przed przypadkowym opryskaniem się w oko cytryną. To jest dla waszego bezpieczeństwa. Jaka cena?
Za droga. 8 rano w pracy. Kolega myśli, że wyjmuje sobie pudełko na śniadanie. Ale to jest coś znacznie bardziej skomplikowanego. Napis na tym pudełku niech będzie dla Was wskazówką. Tylko do mikrofalówki. Dlaczego miałbym podgrzewać swoje śniadanie, kanapki w mikrofalówce? Otóż w środku, oprócz pudełka, mamy również pojemniczek na dwa zagadkowe jajka. Można wbić tutaj jajka, bądź wbić jajka rozbełtane do środka. Następnie zamykamy to i wkładamy do mikrofalówki, bo w piekarniku to by się stopiło. Możemy robić tutaj jajka sadzone w dziwnym pojemniku w mikrofalówce i omlet. Tylko pytanie jest takie, kto by chciał jeść sadzone z mikrofalówki? Gdzie jest masło? Gdzie jest ta przypalenizna lekka? Gdzie jest ta skórka? Jeżeli ktoś chce zrobić omleta francuskiego tutaj w tym, który jest bardzo skomplikowanym daniem i wielu kucharzy musi ćwiczyć długo, żeby zrobić go perfekcyjnie, z miękkim środkiem, wylewającym się i z chrupiącą skórką, no to zrobienie tego w mikrofalówce jest niemożliwe. Czy to ma mi zastąpić zwykłą patelnię? Będę miał właśnie, wyrzucając to, fajne pudełeczko na śniadanie. Napiszcie mi w komentarzach, jak wykorzystalibyście poszczególne gadżety na swój sposób, ale wolałbym, żeby w tym przypadku nie poniosła was fantazja. Czy jest to nakładka na nos? Czy jest to kołek, który można sobie wsadzić nie wiadomo gdzie? A może jest to wypłaszacz? Wkładamy takie coś do dziupli i ptaki zaraz będą przestraszone, powinny wyjść stamtąd. Może to nie był śmieszny dowcip, ale tak samo nieużyteczny jest to gadżet. Napis na nim wyjaśnia wszystko. Garlic cone. Czosnkowy rożek. To gumka, do której wkładamy czosnek, jeden ząbek czosnku i następnie miażdżymy i wychodzi nam obrany czosnek. <laughs> Gdybyśmy nie mogli zrobić tej samej operacji, miażdżąc czosnek najprostszym sposobem, jaki jest do obierania czosnku, ząbków użyteczny. Kładziemy na deskę i walimy. Po co ktoś zrobił coś takiego? O, no po to chyba, żeby włożyć ten czosnek, zgnieść i żeby się nie pobrudzić, jak najmniej ubrudzić tym czosnkiem. No tylko, że jak będziemy go wyjmować, to i tak musimy oczyścić z tej łupiny, więc i tak będziemy mieć styczność z czosnkiem. To jest szczyt szczytów.
Jeśli zobaczylibyście tego grzyba w swojej kuchni, to co włożylibyście do środka? Pojemnik, który ma rączkę. Co byście tutaj włożyli? Od razu myślicie coś kwadratowego. No nie wiem, kostki z lodem, a potem wkładamy te kostki z lodem do mikrofalówki i mamy wodę. W końcu to absurdalne gadżety. Ale nie. Tutaj wkładamy coś okrągłego, szanowni państwo. Wkładamy tutaj jajko, aby je zagotować w mikrofalówce. Możemy uzyskać w ten sposób jajko na miękko bądź na twardo, w zależności o ile, no chyba że nam wybuchnie. A nawet jak wybuchnie, to ten grzybek, niczym atomowy grzybek, wszystko zatrzyma w środku i będziemy mieć rozwalone jajko. To jest przyszłość. Nie potrzebujesz garnka i wody. Potrzebujesz grzybka i mikrofalówki. Łącznie wychodzi znacznie drożej niż woda i garnek, ale mikrofalówka i grzyb to każde nowoczesne mieszkanie musi mieć w swoim domu, bo inaczej nie będziesz miał jajek na miękko ani na twardo. Mam dla was bonusowy gadżet. Przerost formy nad treścią? Czy może przerost trzymadła nad łyżką? Gadżet, żeby sprankować niemowlaków, którzy chcą nałożyć sobie zupy i zjeść, a tutaj dziura powoduje, że wypada im całe jedzenie. Może jest to łyżka odchudzająca, ale łyżka odchudzająca dla niemowlaków? Jest to łyżka, którą wkładamy do melona i robimy kulkę z miąższu melona. A zapytacie, po co ta dziura? Ta dziura jest po to, aby melon już w formie kulki łatwiej wypadł na deser. Czyli naciskamy z góry i wypychamy tę kulkę na jedzenie. <laughs> Jeżeli chcecie zrobić ozdobną kulkę do waszego lodowego deseru, to ta łyżka jest wam niezbędna, bo nie zrobicie tego zwykłą łyżką. Gadżet o kosmicznym designie. Tylko jeżeli chciałbym mieć osobną łyżkę do zupy, osobną łyżkę do deserów,
Łyżkę do melonów, osobną łyżkę do kiwi, osobną łyżkę do serka mascarpone, osobną łyżkę do panna cotty, osobną łyżkę do lodów.
No to musiałbym mieć rzeczywiście całą kuchnię zastawioną łyżkami i tymi gadżetami.
Żarłok TV.
Przypomnę tylko, że na Spotify dostępne jest dla wszystkich Radio Żarłok, więc dajcie tam subskrybera i posłuchajcie ciekawych historii o jedzeniu, wywiadów i różnych ciekawostek historycznych. Radio Żarłok zaprasza na Spotify i Google Podcast i inne platformy podcastowe. A to wieloletni gadżet, który może nie jest w kuchni konieczny, ale wygląda o wiele piękniej niż te plastikowe rurki i pojemniczki.